Cześć, witam w kolejnym materiale z cyklu Zrozumieć Path of Exile, gdzie tak naprawdę gram bez zewnętrznych poradników i buildów i wspomagam się tym, czego udało mi się dowiedzieć z wiki, Path of Building, z rozmów i jakiejś takiej próby ogólnej zrozumienia gry. Wcześniej grałem Summon Raging Spirit Guardianem, ponieważ był to archetyp, który mniej więcej kojarzyłem. Natomiast z któregoś laba udało mi się znaleźć Transfigured Gema Summon Holy Relic of Conviction, który sprawia, że reliki po zaatakowaniu wybuchają dookoła i postanowiłem próbować zrobić takiego switcha właśnie w tego builda. Wyszło to finalnie całkiem nieźle, podoba mi się ten playstyle, jest dużo bardziej taki consistent, jest dużo bardziej dynamiczny, nie trzeba cały czas summonować na nowo tych Summon Raging Spiritów i tak dalej. I generalnie też wydaje mi się, że jest tu troszeczkę większy potencjał na skalowanie tego wszystkiego, ale o tym może za chwilę. W tym momencie możecie widzieć, jak biegnę sobie T16 Chimerę z Mavenką i sam clear jest całkiem niezły, raczej tutaj pod tym względem nie ma problemów, do tego stopnia, że być może zacznę grać jakieś mechaniki inne niż Blight. Może na przykład wrócę do Legionu, żeby pofarmić jakieś Timeless Jewele i tak dalej, i tak dalej. Więc jestem ogólnie zadowolony, natomiast odstaję mocno póki co na bossach. Ten damage nie jest satysfakcjonujący, te walki trwają dosyć długo, co zresztą możecie <laughs> zobaczyć tutaj, gdzie próbuję walczyć z Chimerą i tak naprawdę nie biję żadnych obrażeń i nie wiem, co się dzieje i umieram przez to. I okazuje się, że te pierwsze bossy też mają mechaniki, których nie znam i które może nie są aż tak dobrze widoczne na pierwszy rzut oka, tak jak właśnie przy nowszych bossach, jak na przykład bossach z właśnie Settlers of Kalguur. Walczyłem z jednym, niestety nie mam nagrania, walczyłem z piratem i kurczę, muszę przyznać, że te bossy są super, wyglądają trochę jak takie wyjęte z dwójki i wydaje mi się, że ogólnie cała ta liga jest takim trochę przygotowaniem na Path of Exile 2. Ale tak, póki co Summon Holy Relic of Conviction Guardian jest całkiem niezły. Jestem zadowolony, będę próbował skalować to dalej. Jest też inna wersja tego buildu, z tego co widziałem pod Nekromantkę, która skaluje się trochę inaczej. Wydaje mi się, że może być mocniejsza, jeśli chodzi o ten Chaos Damage, który tam można wciągnąć. A tutaj jednak gramy elementalem, więc może to będzie trochę słabsze, ale może z drugiej strony Guardian jest nieco bardziej tankowy. Nie wiem, póki co gramy tak, gra się całkiem przyjemnie i tak. Więc może teraz właśnie przejdę do tego, jaki mam gear, jak wygląda build, jakie punkty wziąłem i jak to wszystko wygląda. Zmieniło się sporo, przede wszystkim gramy trochę innym buildem, zupełnie innym skillem, prokujemy to w inny sposób i całość jest trochę takim pomieszaniem minionów i projectili. Jak wspomniałem, gramy Summon Holy Relic of Conviction i teraz po kolei, co się pozmieniało. Przede wszystkim mam innego Six Linka, co prawda dropnąłem wcześniej takiego Evasion Based, ale biorąc pod uwagę, że stakuję armor, to jednak wymieniłem go. Six Linki bazowe są mega tanie w tej lidze, Generalnie jedyne co, to miałem trochę problem, żeby wbić off kolory, ale finalnie nie wyszło mi to jakoś dużo. Tak więc gramy Summon Holy Relic of Conviction, do tego Minion Damage, Increased Critical Strikes, Increased Critical Damage, Cold Penetration i Hipotermia. I tutaj <laughs> zastanawiałem się, dlaczego nie jest to aż tak dobry build. Okazało się, że grałem przez długi, długi czas dwa razy Increased Critical Strikes zamiast Increased Critical Strikes Support i Increased Critical Damage. A wzięło się to z tego, że po prostu kupując te gemy wpisałem tylko Critical i myślałem, że kupuję oba. Wyglądają dosyć podobnie i po prostu machnąłem się w pierwszej kolejności. Jako że udało mi się zdobyć Holy Relic of Conviction, niestety nie siadł mi Corrupt. W zasadzie nawet nie wiem, co można skorruptować, ale stwierdziłem, że spróbuję. No ale to bije physical damage. My na Guardianie biliśmy wcześniej Elemental, dlatego potrzebowałem jakiejś konwersji. I tutaj z pomocą przychodzą Triad Gripy, które konwertują physical damage na Fire, Cold, Lightning albo Chaos, w zależności od tego, jaki jest kolor socketów. Generalnie chciałbym mieć tutaj trzy zielone, żeby mieć jak najwięcej konwersji na Colda. Wtedy też lepiej działa hipotermia i Cold Pen, ale próbowałem już kilkukrotnie, niestety na ten moment udało mi się wbić tylko dwa. Pozostałe dwa dalej są zielone. I teraz tak, Holy Relic of Conviction prokuje się w momencie, gdy zaatakujemy przeciwnika. Ale nie chcemy być zbyt blisko, dlatego dobrym atakiem do tego jest Lancing Steel of Spraying, który strzela bardzo dużą ilością projectili, te projectile jeszcze wracają za sprawą Returning Projectiles, więc generalnie prokujemy tym, nie musimy mieć w ogóle damage'a, damage idzie z Summon Holy Relic of Conviction. Generalnie, jak widzieliście w trakcie mapowania, po prostu strzelamy projectilami, prokujemy eksplozję Holy Relica i tak to działa. Dodatkowo znalazłem, znaczy kupiłem, ale <laughs> przeszukałem wiki, żeby dowiedzieć się, czy jakoś mogę zboostować jeszcze itemkami Holy Relics. No i jest Joffrey Crest, które daje nam +1 maximum number of summoned Holy Relics, co jest mega, mega dobre. No a do tego daje nam troszkę bazowych resów. Żeby w ogóle prokować Lancing Steela, no potrzebujemy mieć broń, nie możemy już biegać z różdżką, potrzebujemy broń tak, żeby móc w ogóle korzystać z tego skilla. I tutaj najważniejsze było, żeby prokować te eksplozje jak najczęściej, a co za tym idzie, żeby mieć jak najwięcej attack speeda. Attack speeda nie możemy znaleźć zbytnio na drzewku, to znaczy możemy, ale nie możemy go brać, nie opłaca się to. Nie można też zbytnio wcisnąć tutaj kolejnych jakichś faster attacks i tak dalej, więc po prostu znalazłem bazę z możliwie największym attack speedem. Jest chyba jeszcze lepsza z haste'a, ale po prostu nie chciało mi się siedzieć na tradzie, żeby ją dostać. Staty na niej, trosze, odrobinkę dexa, o dexie powiem za chwilę. Wrzuciłem tam esencją Minions Deal Increased Damage i co ważne, skraftowałem Trigger Socketed Spell when you use a skill.
I to jest o tyle ważne, że pomaga nam zautomatyzować dwie rzeczy, trzy rzeczy właściwie. Desecrate, Spirit Offering i Frostbite. Desecrate i Spirit Offering chodzi o to, że robimy ciała, które później są poświęcane na offeringa, który to zwiększa nam Critical Strike i Crit Multiplier naszych minionów, a do tego rzucamy Frostbite, czyli klątwę, która obniża Cold Resista, daje szansę na Freeza, a jako że tutaj gramy konwersję głównie pod Colda, docelowo hipotermię i Cold Pena, no to jest to bardzo ważne. Tym sposobem możemy to wszystko bardzo fajnie zautomatyzować, nie trzeba tego rzucać ręcznie. Co jeszcze oprócz Holy Relica i Lancing Steela? No gramy oczywiście aury. I aury troszeczkę zmieniłem. Gramy Tempest Shielda dla Immunity to Shock, dodatkową szansę na block spell damage'a. Dodatkowo gram Zealotry, ale połączone z Generosity, tak żeby nie dostawać, żebym ja nie dostawał crit chance'a, tylko żeby dostawały to moje miniony. No i gram jeszcze Determination, akurat wrzuciłem go w ringa, to nie jest jakiś specjalnie dobry ring, ale tutaj na pewno muszę jeszcze mocno, mocno poprawić EQ, natomiast znalazłem taki, który ma socketa, co trochę rozwiązuje problem braku socketów, daje resy, daje dexa, skraftowałem jakiegoś bardzo bazowego max life'a, no i ma plus 3 to level of socket gems, więc wrzuciłem tutaj Determination, ponieważ stakujemy armor. W tym momencie nie jest źle, bym powiedział, mamy 14,5 k armora. Jeśli chodzi o staty na ekwipunku, no to generalnie, żeby korzystać po pierwsze z Lancing Steela, z Returning Proja, z Hipotermii i Cold Pena, czyli bardzo ważnych dla nas rzeczy, potrzebujemy Dexa. Co jest trochę trudne do złapania na drzewku. Oczywiście możemy wziąć, tak jak widziałem, można wziąć duże nody, które dają po prostu flat 30. Natomiast chyba dużo łatwiejsze jest, żeby tego Dexa łapać, gdzie się da na itemkach. I tutaj na ringu mamy właśnie przede wszystkim Dexa, dodatkowo gdzie się da life i resy. Tu 54 Dexa, tu 30 Dexa, tutaj 20 Dexa, no i wszędzie, gdzie się da, po prostu dodatkowo resy. Mam jeszcze tarczę, która daje plus 1 level to Minion Skill Gems, co jest całkiem fajne. I tak mniej więcej to wygląda, jeśli chodzi o gear. Jeśli chodzi o drzewko, jest tutaj bałagan, też się sporo pozmieniało. Przede wszystkim, jako że nie gramy już Raging Spiritów, które potrzebują gdzieś tam większego attack speeda, movementu i tak dalej, tylko gramy reliki, które robią eksplozję, no to w zasadzie zrespekowałem i dalej respekuję całą tę część, tak? Bo wcześniej poszliśmy pod Ravenous Horde, brałem wcześniej Influence. Okazuje się, że nie jest to aż tak mocne, jak myślałem, więc na spokojnie mogłem to sobie zrespekować. Tego już nie potrzebuję, więc cały w zasadzie ten paseczek Będzie respekowany. Jest mi smutno, że nie mogę grać więcej spektrów. To znaczy domyślnie planowałem, żeby były tutaj spektry z Affliction, które wróciły, ale grałem chwilę rytuał, był mega trudny, spektrów mi nie wylosowało, a na markecie są stosunkowo drogie, więc prawdopodobnie ten cały klasterek też sobie zrespekuję. Może do tego wrócę w momencie, kiedy będzie mnie stać po prostu na jakieś mocniejsze spektry. Więc to wszystko idzie out. Prawdopodobnie wtedy zrobimy sobie pathing tutaj, żeby dalej mieć po prostu Cruel Preparation i póki co chyba Deep Thoughts, aczkolwiek jeszcze nie jestem przekonany, być może uda mi się, bo głównie gram to dla Mana Mastery, może jest jakieś lepsze miejsce, żeby to wrzucić. Doszły mi kryty, crit multi, ponieważ tym gramy na Summon Holy Relics. O, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czyli Resolute Technique. Jako że chcemy prokować tych eksplozji jak najwięcej, to musimy trafiać atakiem. Żeby trafiać atakiem, po prostu wziąłem Your Hits Can't Be Evaded. Więc zawsze będziemy trafiać. Nie zależy nam na tym, żebyśmy my bili kryty, więc wszystko się zgadza. No i właśnie poszliśmy troszeczkę w tę stronę. Tutaj po drodze jakiś Increased Max Life, zwiększony Armor, Energy Shield, tutaj też będę brał Max Life. I tutaj miejsce na klasterek, którego jeszcze nie mam, aczkolwiek już sobie wziąłem. W tym momencie po prostu mam tu jakiś jewel, który daje mi po prostu Minions Deal Additional Damage. Ten Chance to Ignite fajnie by było wywalić, Accuracy też, no ale ten Additional Damage myślę, że jest całkiem spoko. I tak to mniej więcej wygląda. Tak jak wspomniałem, będzie tu jeszcze pewnie pathing pod te dodatkowe HP. No i gdzieś by się przydało powoli ogarniać te jewele, bo wydaje mi się, że z samego drzewka już niewiele te miniony zboostuje. Głównie będę tutaj łapał rzeczy defensywne, no i właśnie tymi jewelami tak naprawdę będę musiał sobie podbić damage. Być może, żeby mieć więcej punktów i więcej jewelów, zrespekuję jeszcze to. Natomiast, żeby po prostu wziąć tutaj tę mniejszą ilość punktów wydać. Natomiast póki co każdy increase do minion damage wydaje mi się, że warto go mieć. Dla przypomnienia, jeśli chodzi o Ascendancy, no to tutaj za wiele się nie zmieniło, ale zrobiłem tego ostatniego laba. No i wziąłem Bastion of Hope. Jeśli zaatakowaliśmy, my i Ally, czyli nasze miniony, mają szansę na block attack damage, co jest fajne. Nasze miniony, w tym reliki, Golem czy Sentinel są bardziej tanky. No i jeśli skastowaliśmy spella, to mamy większą szansę na block spell damage, a kastujemy spella chociażby w postaci Flame Dasha.
I jeśli chodzi o to, co dalej. Na razie bym nie kombinował z Six Linkiem. Co najwyżej wrzuciłbym tam Implicity od Eatera i Eldera. Na pewno fajnie by było wrzucić trzeci zielony socket na Triad Gripy. Lepsze jewelry to na pewno. I wydaje mi się, że przede wszystkim właśnie te jewele. No i jeśli chodzi w ogóle o progres w grze, brakuje mi jeszcze troszeczkę map, cały czas uzupełniam atlas. Niemniej postać radzi sobie całkiem nieźle, generalnie raczej nie miałem problemów w trakcie mapowania. Jedyne co to jeśli miałem jakąś taką bardziej zjuicowaną, nie wiem, 14, 15, od tego poziomu mniej więcej i dorzuciłem tam Mavenkę, no to jeśli były niekorzystne mody na map bossa, to no wywróciłem się kilka razy, nie zrobiłem przez to na przykład Synthesis mapy. O, i ktoś tu chce kupić moją Necropolis mapę. Tak się składa, że akurat właśnie gram w tej lidze Blighta. Blighted mapy były moim głównym źródłem dochodu. Może nie jest tego jakoś dużo, ale na spokojnie wystarczyło to do kupna kilku rzeczy, do zrolowania kilku rzeczy. Generalnie nie jest tak, żebym cierpiał jakoś na niedobór tego wszystkiego. No i właśnie jeśli chodzi o Blighta i w ogóle o Atlas. Tutaj też jest troszeczkę bałagan. Natomiast tym razem postanowiłem skupić się głównie na Blighcie, na Strongboxach. Odrobinka esencji, za te pozostałe punkty prawdopodobnie dam sobie rzeczy do bossów, może zdejmę troszeczkę esencję, bo już aż takiej nie potrzebuję. I wydaje mi się, że tym samym powinienem móc mieć zarówno Synthesis mapy, Eldera, Shapera, Conquerorów i któregoś z albo Exarcha, albo Eatera. Na początku wziąłem sobie dodatkowe esencje i strongboxy, wyłączyłem rzeczy, których nie chcę, czyli ultimatum i rytuały, bo są mega trudne. Te mobki strasznie dużo biją, a niewiele z tego wyciągałem. Do tego wyłączyłem sobie Legiona. Być może do tego wrócę, bo teraz mam dużo lepszego cleara z tymi eksplozjami. Natomiast nie grałem tego przede wszystkim dlatego, że Legiona grałem dużo w poprzedniej lidze i troszeczkę mi się znudził. Lepsze strongboxy. I tutaj dalej w strongboxy, żeby były najlepiej pod divy, pod mapy, bo mam nadzieję odblokować szybko maperów i biegać maperów w King's Marchu. No i currency, a do tego Blightik. Nie wziąłem tej notki, bo nie wiem, jakoś nie widzę tu nic ciekawego, ale wzięliśmy więcej szansy na Blight Encounter, lepsze nagrody, możliwość otwierania dwukrotnie, moby z Blighta biorą większy damage. Grałem troszeczkę z Blight Spawnem, ale na ten moment nie czuję się komfortowo na bossach. Bossy to jest w ogóle problem póki co największy tego buildu, to znaczy mało DPS-a na bossach. Trochę nie wiem, jak to można zmienić, czy ten jeden socket by aż tak mocno zmienił, czy jewele by aż tak mocno pomogły, zobaczymy. W każdym razie jednak sobie to odpuściłem, a zamiast tego, tak jak wspomniałem, Chciałbym troszeczkę pocisnąć na bossy. Mimo tego, że mam słabego DPS-a, no to fajnie by było to sprogresować. Tak więc wziąłem Conquerorów i tutaj sobie pocisnę pod Eldera Shapera, a na koniec, jak starczy miejsca, to właśnie Synthesis. Nie gram jeszcze drugiego drzewka, ale prawdopodobnie drugie drzewko będzie bardziej pod jak najwięcej Magic Monsterków, Rare Monsterków i innych takich bajerów, żeby po prostu generować jak najwięcej golda. No i jeszcze chciałbym powiedzieć kilka słów o samej mechanice ligowej. Jest świetna. To jest najlepsza liga, jaką grałem, a grałem większość, wydaje mi się. Zeskipnąłem może z 4 ligi, które nie były, z tego co się orientuję, nawet jakoś super. Ta jest świetna, zwłaszcza po Necropolis, które no wymęczyło graczy dosyć szybko. Nie wiem, czy będę w stanie grać w Path of Exile po tym, jak ta liga się skończy. Trochę się boję, że to nie pójdzie core, a trochę bym chciał, żeby to było corem gry i w ogóle można to jakoś fajnie zintegrować z hideoutem, w tym sensie, że na przykład można będzie faktycznie kustomizować wizualnie to miasto, co jest zawsze miłą odskocznią. Natomiast tak, sama mechanika jest świetna. Tutaj kończy mi się gold, nie mam też za wiele surowców, ale wysyłanie statków, które wracają i przynoszą ci nagrody, jest super. Zdobywanie tego ora, smeltowanie i tak dalej. Trochę się bałem, że w ogóle zarządzanie tym wszystkim będzie zajmowało zbyt dużo czasu, ale jest to bardzo sprytnie zintegrowane, to znaczy gra się swój normalny content, gra się mapy, znajduje się na tych mapach surowce, które są dosyć krótkimi encounterami, które generalnie chce się robić. Potem nawet z poziomu hideouta można przypisać tutaj część pracowników. Oni to wszystko robią, raz na jakiś czas się wpadnie, kliknie się parę rzeczy, wyśle się kilka statków, prawdopodobnie wyśle się kilka map. Ja jeszcze tych maperów nie mam, chciałbym ich najpierw podlevelować do tego, żeby mogli biegać chociaż żółte mapy. Przychodzi się co jakiś czas, zbierać te nagrody. Jest to bardzo fajna opcja na passive income. Nie gram SSF-a, ale wydaje mi się, że na SSF-ie to jest w ogóle mega dobra opcja do tego, żeby zdobywać brakujące currency czy jakieś przedmioty. No ciekaw jestem, jak jeszcze wyjdą ci maperzy, ale z tego, co oglądałem u innych ludzi, no to też tam potrafią znaleźć naprawdę fajne rzeczy i nie mówię tutaj o jakichś naprawdę top tierowych rzeczach, nie wiem, Ralakeshe, Magebloody i tak dalej. No ale tak czy siak wracają zazwyczaj z jakimiś fajnymi itemkami, z currency i tak dalej, więc mega, mega się tym podkręciłem. Bardzo podoba mi się to, jak to jest zintegrowane właśnie z głównymi założeniami Path of Exile, że to nie jest coś, co odciąga, tylko coś, co tak naprawdę uzupełnia i w pewien sposób współegzystuje z już i tak bardzo bogatym contentem PoE. Także tak, Kingsmarch, Settlers of Kalguur, fenomenalne. Nie chcę, żeby ta liga się kończyła. I to by było na tyle. Ja muszę wracać do mapowania, żeby właśnie zarobić troszeczkę golda, żeby zapłacić moim pracownikom. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!